Wkładamy tuleję numer dwa. Pamiętamy o tym, żeby korbowód był do góry ustawiony. Tuleja jest nasmarowana smarem tutaj, żeby nam lżej weszło. Silikonowe białe gumeczki, bo one są grubsze. Tu jest miedziana podkładka, ta cieniutka. Trzeba uważać, żeby jej nie uszkodzić. Zapychamy delikatnie, żeby jej nie uszkodzić i smaru na nią nie nałożyć bez potrzeby, bo to może później coś tam nam przeszkadzać w czymś tam. Albo i nie. Dobra, siedzi. No i teraz trzeba... Mam ten dekielek od ściągacza. Założę ten dekielek, bo trzeba docisnąć tą tuleję, żeby usiadła na swoje miejsce. No, leciutko młoteczkiem dopracuję sobie. Siadło. Elegancko pasuje. Ściągam dekielek teraz. Montażowy. Jest nasmarowane. Idę teraz po tłoczka. Tłok już jest naszykowany i jak pamiętamy, zamek musi iść do rozrządu, czyli do popychaczy w stronę po... Tu jest zamek. O, to trzeba nasmarować jeszcze, bo to nie nasmarowana panewka. Olejem naoliwiłem panewkę, żeby miała poślizg na montaż, na pierwszy rozruch. Zamek jest w prawidłowym, czyli korbowód jest dobrze. I mamy napis na tłoku, czyli tłok też jest dobrze wpasowany. I jest założony przyrząd do zakładania tłoków. Yy, pamiętamy, że musi być korbowód w górze, bo przeciwwaga będzie nam przeszkadzała yy, w, w tym, żeby tłok obniżyć, bo będzie się zapierało przeciwwagę. O, i proszę. Mamy tutaj leciutko pobijamy, żeby przez pierścienie przeskoczyły z urządzenia na... Coś tam nam przyblokowało, chyba wał uciekł troszkę. Dobra. Tak jest, to wał nam blokował. Siedzi teraz na wale. Przyrząd możemy zabrać. I teraz opuszczamy z tłokiem wału do dołu.